Hej, hej, z tej strony Seed, witam was serdecznie w kolejnym odcinku z gry Junkyard Builder. Moi drodzy, no mieliśmy kilkunastodniową przerwę, jeżeli chodzi o materiały na kanale. No cóż, tak to czasami tutaj u nas na kanale bywa. W międzyczasie, słuchajcie, jeżeli chodzi o tą grę, bo co niektórzy widzowie mocno się stęsknili za nią, do gry wpadła aktualizacja. Jak widać tutaj już yy, zmienił nam się system, że tak powiem, ilościowy? Tak to, tak to byśmy sobie nazwali. Kiedyś do maszyny trzeba było wrzucić trzy y, rzeczy, teraz jest już to określone wagowo. I tutaj ta kwestia wagi dotyczy się, słuchajcie, wszystkiego. Tak samo wózka i tak samo pojazdu, którego na chwilę obecną nie mamy, słuchajcie. Twórcy sobie stwierdzili, że nam podpier-, yy, znaczy zabiorą nam samochód, dołożą jeszcze jeden, mamy do wyboru dwa pojazdy, ale musimy sobie je yy, nabyć drogą kupna, bo w inny sposób się nie da. I można to zrobić oczywiście tutaj yy, na laptopiku w warsztacie, tak, pojazdy. No. Ciężarówka dostawcza z platformą za dwa tysiące. I ta ciężarówka, którą mieliśmy dostępną, yy, którą pamiętacie jeszcze z poprzednich odcinków, ta cholera kosztuje teraz dziesięć tysięcy. Nie wiem, kto wpadł na tak genialny pomysł, no ale tak sobie <laughs> wymyślili, słuchajcie. Yy, ja w międzyczasie troszeczkę tu się do nagrania przygotowałem, bo tu nie wiem, czy pamiętacie, mieliśmy ten jeden kontener tu kupiony. On był porozbijany. Yy, uprzątnąłem, posprzedawałem, tak żeby zarobić kasę na, na samochód. Yy, więc ewentualnie sobie go kupimy. Tam jakieś przyjechały śmieciory. I, i, i następna kwestia. A właśnie. Wory. Napierdzielili nam tu worów, słuchajcie. I te wory są już yy, niejako posortowane. Pytanie teraz, co zrobić z kwestią spalarni. Bo do spalarni wrzucamy odpady zmieszane. I musimy ich wrzucić. A nie, tutaj się nic zmieniło. Za każdy worek sto dolarów, dobra. Okej, natomiast tak. Yy, tutaj. Jeżeli chodzi o te worki. Worek teraz, przygotowany już jako papier, tam ewentualnie plastik, ma dziesięć kilo. Po przeszukaniu, słuchajcie, jesteśmy w plecy, bo jest tylko dwa kilo.
Także yy, nie przeszukujemy już od tej pory worów. Chyba że będą to te odpady zmieszane, ale to odpady zmieszane możemy ewentualnie pozyskać tylko yy, w mieście chyba na to wychodzi. Bo tutaj jak tak pobiegałem po placu, to żadnych czarnych worów nam nie wyrzucili. Dobra, przygotujmy sobie, słuchajcie, tutaj yy, materiał do recyklingu. Wrzucaj to, no. Dobra, jedź. Pozbieramy co nieco i, i odpalimy tą maszynę. Kupimy sobie yy, tę, tą, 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 tą ciężarówkę i się gdzieś ewentualnie przejedziemy, nie? Bo jeszcze teraz też zastanawia mnie kwestia, yy, ile ta bela papieru, ta sprasowana, będzie warta, nie? Aha. Muszę ulepszyć wózek, żeby yy, wrzucać tak bezpośrednio, tak? Fajnie. dwadzieścia sześć na trzydzieści. A i wrzuciłem więcej niż trzydzieści, nie? <laughs> Dobra, słuchajcie, kupmy sobie ten samochód. Ja co prawda jeszcze tym samochodem nie jeździłem, nie sprawdzałem, jak to działa, ale za to robił to mój yy, synek. I powiem wam, że z tą ciężarówką są czasami niezłe chocki klocki. Ona potrafi się gdzieś wykrzaczyć, coś, yy, świruje w powietrzu. Także bywają tutaj niezłe cyrki, jeżeli chodzi o tą ciężarówkę. Nie wiem, co młody yy, w grze wyprawiał, że mu ta ciężarówka uciekała w powietrze, no ale... Dobra, teraz tak. Po placu możemy ciężarówką jeździć i wyjazd wygląda w sposób następujący chyba. Czemu nie mogę wyjechać? Przepraszam się bardzo. Aha, dobra, w ten deseń muszę i kliknąć. Okej. Obszar mieszkalny, jedziemy. Kur... A czemu ja jestem tu z wózkiem? <laughs> Ja pierdzielę. Ej, co tu się skrzeczyło? A czy my możemy wyjść bez pojazdu? Tak, można wyjść bez pojazdu.
No ale czemu ja wylądowałem tutaj w mieście z wózkiem, a nie, kurde, z ciężarówką? Dobra, dziesięć kilo. Czyli dwadzieścia worów pozbieramy, dobra. O matko jedyna. No też słuchajcie, właśnie ja dlatego yy, po tej aktualizacji trochę tą grę potestowałem, popatrzyłem co i jak i... No wstrzymywałem się dosyć długo z nagraniami z tej gry. No i jak widać chyba y, były ku temu podstawy, nie? Chyba nie ma więcej worków zmieszanych, no ludzie. Teraz wszystko już posortowane jest. Ekologia. Technologia, kuźwa. No dobra, no to coś tu trzeba zabrać, kurde. sto pięćdziesiąt kilo. A my zmieścimy sto czterdzieści. I co by tu teraz? Papier to jest jako inne. Nie, to kurde nieudany wyjazd. No dobra, tu jeszcze mamy dwa worki. W ogóle nieudany wyjazd. Się teraz w ogóle zastanawiam nad y, opłacalnością tych wyjazdów. osiemdziesiąt kilo mamy, dobra, tam jeszcze widzę są jakieś wory. Mamy, słuchajcie, ich na tyle mało tutaj, tych zmieszanych worów, że nie chcę ich przeszukiwać, bo yy, małe prawdopodobieństwo, że znajdziemy kasę. No właśnie, bo teraz jeszcze kwestia przeszukiwania tych worków segregowanych, ale tam to chyba kasy nie będzie, nie? Możemy sprawdzić. Nie, to to nie jest worek. Nie, to raczej tutaj się nie ma co mm, spodziewać pieniędzy w tych worach. To już są posortowane. Nie, nie, myślę, że nie. No, wszystko odpady sortowane, dobra. Musimy coś jeszcze sobie wcisnąć. I teraz no, zrespiło mnie tu z wózkiem, a ja na wózek takich dużych rzeczy to nie włożę.
Dobra, spadamy stąd, nie? No, ale się kurwa ładnie tej... <laughs> Ja. Nie, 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 nie. Wiecie co mi się wydaje, że ta gra ma jednak chyba mimo wszystko za dużo błędów. Po tej aktualizacji mam wrażenie, że jest gorzej niż było yy, wcześniej. Ewentualnie widzowie, którzy grają jeszcze yy, w ten tytuł, dajcie znać w komentarzach, jak to wygląda z waszej strony. Może troszeczkę więcej pograliście po tej aktualizacji i zauważyliście jakieś inne rzeczy jeszcze. No, tego nie mogę. Dobra. I to musimy dać na yy, tą maszynę do, do, do papiru. sześćdziesiąt dolarów, dwadzieścia kilo. dziesięć kilo, dziesięć dolarów. Ty, ale zobaczcie, jaki to jest bez sensu, nie? Musisz wrzucić trzydzieści kilo materiału i uzyskujesz dwadzieścia kilo materiału za sześćdziesiąt dolarów. No trochę się to twórcy pogubili chyba z ilościami wagowymi. Fakt faktem, że jest to opłacalne, nie? Bo wrzucamy y, trzy worki za dziesięć dolarów, a uzyskujemy belę, która jest warta sześćdziesiąt dolarów. No ale chyba, tak moim zdaniem, coś poszło y, w złym kierunku. Dobra, działaj. My tu sobie te wory jeszcze zostawimy pod nosem. I co mamy tu?
Nie może dodać tego przedmiotu. Aha, przekracza limit wagi. No i kurde, i teraz wrzuciłem dwa przedmioty i jest lipa. No ja cię, no. A to musi iść w ten, yy, w kontener, bo to są zbyt wartościowe rzeczy. Sprzedaż hurtowa, proszę bardzo, sto czterdzieści. Ile to waży? Karoseria pięćset kilo. Dobra, to tu. Materac nie, mnie interesuje yy, żelastwo. sto sześćdziesiąt. Już też. O, to jeszcze się zmieści. Metalowa rura osiem kilo. No akurat ta metalowa rura mogłaby iść na przetworzenie, nie? Chociaż tutaj też musimy teraz nawalić do prasy do metalu. Musimy na, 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 nawciskać sto kilo materiału. To jeżeli ta metalowa rura waży osiem. Dobra, a ta butla? Butla waży dwadzieścia kilo i jest warta trzydzieści dolarów. Tu jest osiemdziesiąt, a to też osiemdziesiąt. Yy, czyli wkładając ten metalowy piec i butlę, no to finalnie wyjdziemy tylko dziesięć dolarów więcej, aniżeli byśmy to sprzedali i normalnie wrzucić w kontener. To ja wolę to chyba w kontener. Lepszy i szybszy pieniądz. To też dawaj w kontener już. Jak jedziemy, to, to już tak w miarę prawie na full. sto pięćdziesiąt osiem, dobra. Yy, weźmiemy tak, trzy worki tego plastiku. A plastiku musimy dać czterdzieści kilo. Niech i tak będzie. No wrzucaj.
Okej. Dobra, bo tutaj wartość, wartość towaru to się chyba nie zmieniła. Tego sprasowanego, nie? Dobra, to na magazyn. I my tam jeszcze mamy yy, tego Arpusa. Tu jest kupeta jeszcze do złożenia swoją drogą, ale brakuje nam części. To ty na razie tu. Do tego Arpusa myślę, że też zabraknie części, bo tutaj widzę drzwi nie ma. Mamy dwie klapy bagażnika, akurat klapa bagażnika jest. Brakuje zderzaka przedniego, yy, lewe tylne koło, drzwi prawe, lewe. No to się nie uda go złożyć i tak, i tak. Mhm, dobra, tu mamy Dorfi. On jest prawie że kompletny. Brakuje kół. Zdemontujemy koła. Aha, dobra, bo to bym musiał teraz yy, koła na wózek. Wózek jest pod tym, dobra. Weźmiemy sobie, słuchajcie, jeszcze tego Dorfiego. Złożymy. Sprawdzimy, ile to warte. No, co ty robisz? Ty miałeś to zanieść. A, przedniego zderzaka nie ma. Dobra, ogarniem, ogarniem. Złożymy tego Dorfiego, zobaczymy, ile to warte i ja myślę, że chyba... No właśnie, co dalej z tą grą? <laughs> Nie wiem, szczerze wam powiem, nie mam pojęcia. My tu mamy jakiś y, przedni zderzak Dorfi? Nie ma. Fajnie, nie ma skąd zdemontować. Myślałem, że uda się to ogarnąć.
To jest tylny, dobra. To przejedziemy się jeszcze, słuchajcie, na złomowisko i zobaczymy. Może tam się coś uda znaleźć jeszcze do tego samochodu. Najważniejszy to jest właśnie ten przedni zderzak, nie? Cała reszta jest. No i też tak z drugiej strony to zobaczymy, ile uda się tym samochodem przywieźć, nie? dwieście pięćdziesiąt kilo. Podróż i złomowisko. O, jest ciężarówka. <laughs> Chociaż coś, słuchajcie. Tylny zderzak. Wiedziałem, że tak będzie. Noż kuźwa, wiedziałem. Wiedziałem, słuchajcie, że tak będzie, nie? Akurat jest potrzebny przedni zderzak i, i go nie ma. Na całym placu nie ma takiego zderzaka. Dobra, coś, jakaś kasa gdzieś? Czy już się yy, z pieniędzy z worka, w workach to się twórcy wycofali? A jednak nie, jest kasa, dobra, stówka. Mhm. Dobra, to teraz tak, bo zderzaka na pewno nie znajdziemy. I w tym przypadku, słuchajcie, to trzeba sobie dobrze przeanalizować, co zabieramy. Wózek, który waży piętnaście kilo, jest warty dziewięćdziesiąt dolarów, a szafa, która jest wart, yy, która waży czterdzieści kilo, jest warta sześćdziesiąt dolarów. Więc ja bym wolał pozabierać te wózki, nie? I tutaj był piec, który waży sto dwadzieścia kilo i dziewięćdziesiąt dolarów. W stosunku do wózka, który jest tyle samo warty, a waży, yy, kurde, dziesięć razy mniej?
To ja wolę te wózki. O ile się to uda poukładać. <laughs> Dawaj, następny wózek. Leż tam, leż. Szukamy jakiś kolejny wózek. O, mhm, dziewięćdziesiąt kilo, dobra, moment. Metalowa blacha dwadzieścia dwa kilogramy, no kurde. O, to jest warte. osiemdziesiąt kilo, sto czterdzieści dolarów. Jeszcze stówkę prawie wciśniemy. No na spokojnie stówkę. Mm, okej, to coś takiego w miarę wartościowego. sto dwadzieścia i dziewięćdziesiąt dolarów. To będziemy mieli dwieście czterdzieści pięć kilo akurat. Tych szafek nie ma więcej. Dobra, dawaj piec. dwieście czterdzieści pięć. Dobra, w tył, nazad, na ten. Na skup. Na złomowiec, na, na, na wysypisko. Jak zwał, tak zwał. I z tym pojedziemy od razu pod kontener. To jest na plus akurat, słuchajcie, że jeżeli mamy yy, jeden rodzaj materiału, jeden rodzaj odpadu, podjeżdżamy, rozładowujemy i elegancko, nie? A jeszcze poczekaj, panie pan. Weź pan wejdź. Spróbujemy podjechać i zrobić sprzedaż hurtową, ale to chyba tak nie zadziała, co? Nie. No niestety, trzeba się rozładować z łapy. A czy ja na tym w ogóle zarobiłem cokolwiek? <laughs> Bym musiał to teraz spojrzeć na to w momencie, jak będę materiał obrabiał, bo yy, za chwilę wyjdzie na to, że wyjazd na złomowisko kosztował nas pięćset, a my z tego co widzę, to chyba jesteśmy przynajmniej trzydzieści dolarów w plecy. No to ja nie wiem. Nie. Nie widzę eko- ekonomicznego sensu yy, wyjazdu gdziekolwiek, nie? Szkoda gadać, słuchajcie. Nie wiem, moi drodzy, dajcie znać w komentarzach, co wy o tym sądzicie, jak wam się ta gra podoba po aktualizacji. Szczególnie bym prosił o jakieś yy, opinie, informacje yy, osób, które grają, również grają w tą grę. Jak wam po aktualizacji ta gra yy, się podoba, czy się nie podoba? No jak dla mnie średnio. Przed aktualizacją było chyba troszeczkę lepiej. Za to spotkanie, moi drodzy, serdecznie dziękuję. Pamiętajcie o sekcji komentarzy, pamiętajcie o łapkach w górę. No i zapraszam na kolejne odcinki z jakichś różnych gier. Jeszcze raz dzięki za dzisiaj, do następnego. Trzymajcie się. Hej, hej.